Witajcie kochani, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Iron3k i kolejny materiał z Forge'a na moim kanale. Nietuzinkowy, ponieważ mam dla was informację odnośnie zbliżającego się już wielkimi krokami eventu Troska o jutro, który jak widzicie już klepsydra działa, czyli rozpocznie się on już w najbliższy poniedziałek, 22 lipca o godzinie 10. Ale nim przejdę do omówienia tego eventu, mam dla Was specjalną informację. A niniejszym dzisiaj wystartuje nowy świat Mount Kilmore. Na pewno wyścig szczurów rozpocznie się od razu po wystartowaniu świata, dlatego nie zwlekajcie, zalogujcie się, zarejestrujcie i rozpocznijcie rozgrywkę. Oczywiście taka mała informacja dla nowych graczy, warto sobie rozpocząć na troszeczkę już trwającym świecie grę, ponieważ łatwiej uzyskać pomoc od innych graczy. Proponuję świat J, na którym ja gram. Jeżeli macie chęć, link zaproszeniowy jest w opisie. Dzięki skorzystaniu z tego linku będziecie mogli uzyskać pomoc, nie tylko teoretyczną w postaci pomocy co z czym się je, ale również pomoc praktyczną, czyli punkty rozwoju, plany, towary z różnych epok. To wszystko dostaniecie ode mnie. No i oczywiście ciągłe wsparcie i motywację w dalszym podboju świata. Ale jeżeli zdecydujecie się na skorzystaniu z wyższej półki, czyli rozpoczęciu gry już na nowym świecie, oczywiście nie wzbraniam, a zachęcam do przystąpienia do gry, na którym świecie tak naprawdę będziecie chcieli. Tak czy siak nowy świat startuje już dziś, także warto śledzić sobie główną zakładkę Forge'a i patrzeć, kiedy się świat pojawi. Godziny dokładnej nie podali, jak sprawdzałem teraz podczas nagrania, to jeszcze tego świata nie było, więc podejrzewam, że gdzieś tam pod wieczór już będzie można się rejestrować, logować i rozpoczynać swoją przygodę. A my przechodzimy sobie do omówienia naszego wspaniałego eventu. To prawda, nie mam podkładek, jak wygląda dokładnie event, będę się opierał na informacjach od InnoGames. Niemniej jednak, co chciałem omówić, nim omówimy całą mechanikę eventu, to jest to tak naprawdę event różniący się od innych, gdyż tym razem InnoGames chce zjednoczyć wszystkich graczy Forge'a. Nie bez powodu wzięła się nazwa Troska o jutro. Co się za tym kryje?
Otóż InnoGames chce zjednoczyć graczy, abyśmy wspólnie wzięli udział też w części eventu pod nazwą World Challenge, czyli światowe wyzwanie. Będzie to część eventu polegająca na robieniu zadań na każdy, że tak powiem, świat z 234 dostępnych w grze na całym świecie. Będziemy zasadzać ponad 200 tysięcy drzew, prawdziwych drzew w prawdziwym życiu, nie w grze. Każdy świat będzie mieć wspólną misję, aby przejść do wydarzenia i osiągnąć cel, jaki będzie zasadzenie ponad 900 drzew na serwer. To będzie szansa dla każdego z nas, aby przyczynić się do zadbania o Green Planet, że tak powiem. Ogólnie połączymy się z graczami na naszych serwerach, tak? Będziemy ściśle kooperować akurat na danych serwerach, ale wkład będzie liczony w ogólny rozwój gry, czyli ze wszystkich światów będą brane statystyki. I teraz tak. Ogólnie między innymi za taki wkład w tę część eventu dostaniecie certyfikat, ale też są przewidziane nagrody. Dokładnie jeszcze właśnie nigdzie nie ma na polskich forach za bardzo informacji o tym evencie, więc ciężko mi było wynaleźć informacje, jakie nagrody jeszcze na nas czekają. Troszeczkę sobie tutaj przyciszę. Wy będziecie słyszeć muzyczkę pewnie cicho, mi się tutaj trochę za głośno w uszach odbija. Więc teraz tak. Nagrody globalne będą odblokowywane, gdy dany świat osiągnie nowy poziom. No i my oczywiście przyczynimy się do jakiegoś tam, gdzieś tam jakąś cegiełkę dołożymy do tego osiągnięcia, to wtedy dostaniemy jakieś nagrody. A nagrody indywidualne za wykonywane misje będziemy mogli zbierać od razu, tak? Gdy osiągniemy tam jakiś kamień milowy. Ale co ważne, co tutaj właśnie nam InnoGames podpowiada, że po osiągnięciu 20 postępów dalszy postęp będzie utracony. Dopiero kiedy zbierzemy nagrody, to licznik się zresetuje i będziemy mogli ponownie <clears throat> zbierać postępy. Dlatego warto na to zwrócić uwagę. Nie będę tu pokazywał mojego miasteczka. Przejdziemy teraz do wydarzenia, do mechaniki głównego wydarzenia. Jak widzicie, to jest to, co mówiłem na live ostatnio, że InnoGames troszeczkę poszło papugowanie wszystkich eventów, troszeczkę robienie ich pod jedną, z jednej kalki odbijanie. Czyli znów będziemy łączyć sobie, jak widzicie tutaj, krople, listki i biedroneczki będziemy łączyć ze sobą w celu uzyskania kluczy.
A każdy klucz będzie otwierać tam, tak, będziemy otwierać jakąś skrzynkę z jakąś nagrodą. Więc no troszeczkę poszli już na jedno kopyto. Tutaj muszę szczerze przyznać, przykro mi InnoGames, no ale tak to jest. Nie płacą mi za to, żebym się wypowiadał pozytywnie, dlatego nawet gdyby mi płacili ogólnie za reklamowanie i recenzjowanie gry, to i tak mam prawo powiedzieć wam plusy i minusy, ponieważ wy również je widzicie. No i tutaj no, kiedy te eventy były tematyczne, no to faktycznie coś się działo, aczkolwiek i tak wychodzą nam naprzeciw z różnymi rzeczami, dlatego nie ma tutaj się co rozczulać i mówić źle. Event będzie też polegał na zbieraniu robotników, tak, czyli taka nasza waluta eventowa, robotnicy, którzy będą dawać nam nowe przedmioty, tak, nowe powiedzmy ikonki, które będziemy mogli łączyć z innymi przedmiotami i robić klucze. Ale co jest ważne i co mogę wam podpowiedzieć, na każdej mapie od razu kliknijcie sobie tak mniej więcej 8 razy robotników, jeżeli macie oczywiście tyle robotników zebranych, aby już z góry wiedzieć, czym dysponujecie i ile kluczy możecie uzbierać. Bo czasami może być tak, że klikniemy sobie, połączymy sobie jeszcze z jakimś przedmiotem, a później się okaże, że ten jeden przedmiot mógł nam posłużyć do uzyskania jeszcze jednego klucza. Więc warto o tym pamiętać. Ogólnie mamy też boosty standardowe 3, jak to w eventach ostatnio bywa, czyli mnożnik komórek, tak, będziemy mogli nowe elementy sobie tworzyć bez potrzeby pracowników. Dzielnik komórek, będziemy mogli rozdzielić na dwie części, na przykład zebrany klucz i mieć dzięki temu więcej nagród, oraz esencja tęczy, która będzie sprawiać, że elementy jednego koloru na planszy będą bezbarwne, czyli prawdopodobnie będą uniwersalne z tego co zrozumiałem, więc będziemy mieć nowe możliwości łączenia. Jakie mamy nagrody? Bo wiadomo, że tam jakieś tam pojedyncze typu PR-y, towarki i tak dalej zawsze będziemy zbierać, czy jednostki, ale jakie są budynki? I tu ogólnie budynków jest kilka. To jest nasz budynek główny, EcoHub. Jak widzicie, nie daje jakiegoś tam wielkiego tyłka nie urywa, bym powiedział. Nie mamy boosta do ataku, do obrony, do niczego, ale spójrzcie, kiedy budynek będzie zmotywowany, spójrzcie, ile może produkować PR-ów. Bo tutaj mamy tak naprawdę na niższych epokach aż 45 PR-ów, tak po prostu dostajemy za sam budynek. Dużo ludzi, no i zadowolenia. Więc na pewno w niższych epokach graczom początkującym na pewno się przyda. Dodatkowo zwiększa produkcję PR-ów. No i oczywiście daje szansę, tak, zestawy i tak dalej do zebrania dodatkowe, o nich zaraz powiem. Dzięki ulepszeniom srebrnym lub złotym będziemy mogli mieć centrum ekologiczne bądź ekosanktuarium. A co za tym idzie? No po prostu te bonusy będą większe. Mi się spodobało to, że będziemy mogli dostać 10 jednostek z wyższej epoki. Czyli też jest fajne, jeżeli chodzi o graczy w niższych epokach grających, że będą mogli sobie czy tam na GPC, czy w innych starciach skorzystać z jednostek z wyższej epoki, co da im z góry przewagę nad przeciwnikiem. Teraz tak. Budynek, który możemy dostać za udział w World Challenge. Ten budynek zasługuje na <clears throat> dużą uwagę. Ogólnie tutaj jest nazwany sadem pomarańczowych snów, ale na przykład na angielskich serwerach był nazwany po prostu sadem pomarańczy. Nieważne. Niech sobie będzie nawet sadem pomarańczowych snów, nie wnikam. Tak czy siak spójrzcie, jakie boosty on nam daje. Tu niestety ktoś by mógł powiedzieć, że skupiono się tylko na obronie. W ataku czy w obronie? Obronie, tak, dla wojsk defensywnych. Ale tak naprawdę to duże usprawnienie naszego wojska. Więc zawsze jesteśmy do przodu o te 200% stałego boosta, tak? To nie jest czasowy budynek, tylko stały. Więc warto jednak wziąć udział w sadzeniu drzewek, tak, no pomożemy planecie, a dzięki temu dodatkowo dostaniemy budynek, który będzie nam służył w mieście, no, do dalszych ciekawych podboi. Te puzzle, o których Wam mówiłem, też będą dawać nam możliwość postawienia dwóch budynków, Eden ziemi i Eden wzniesionej ziemi, czyli usprawniony, tak? Tylko że ten będzie miał już tylko czas trwania 10 dni, więc warto zwrócić uwagę, czy chcemy sobie go tak naprawdę upgrade'ować. Bo sama podstawka, zobaczcie, nie jest niczego sobie. Plus 44% na najniższych epokach, do 84% przy walkach GPC. Obrona i atak wojsk defensywnych na wyprawach gildyjnych, no i tam młoteczki. I kiedy zmotywowany, daje też punkty rozwoju. Tutaj mamy dodatkowe budynki. A, bo nie powiedziałem najważniejszego. Te dwa budyneczki będziemy mogli zdobyć, gdybyśmy chcieli je od razu mieć, ze srebrnego karnetu, czyli kiedy wydamy pieniążki, tak? Więc no, to już od Was zależy, czy będziecie chcieli wydać pieniądze, czy nie. Ale jeżeli kupicie ten Silver Pass, no to będziecie mieć możliwość zdobycia takiego budynku.
Natomiast jeżeli wykupicie złoty karnet, oprócz tego, co dostaniecie ze srebrnego karnetu, będziecie mogli zyskać jeszcze taki budynek i jego usprawnienie. No i tutaj macie już atak i obronę dla wojsk ofensywnych, ale zobaczcie, że na przykład już macie tylko atak dla wojsk defensywnych. Także te dwa rodzaje budynków się ze sobą uzupełniają. No ale no wiadomo, to już są budynki, które dostaniemy albo z puzli, no co wiadomo, że będzie to długie zbieranie, albo po prostu kupimy je na Silver Passie lub na złotym karnecie. Tutaj mamy jeszcze Express Evergreen i tu dostaniemy go tylko za nagrodę ligową, czyli tak, jeżeli będziemy piąć się w szczeblach ligi, czyli robiąc jak najwięcej zadań i no, dzięki temu zdobywać punkty, aby mieć pierwsze miejsce. Tutaj również skupiono się na ataku, na buście do procentów, do ataku i do obrony. Także no myślę, że warto też o tą ligę zawalczyć, chociaż wiemy dobrze, że ostatnio nie jest to łatwe. Kolumna Chrono to kolejny mały mini budyneczek i tu pomyślano o wyzwaniach kwantowych, ponieważ te budynki można będzie je umieścić w naszej osadzie w wyzwaniach kwantowych. Jest to kolumna Chrono, jak widzicie, daje nam boosta do monet i do młoteczków. No i dostajemy też na początku inwazji 10 jednostek. To też jest czas trwania ograniczony, no wiadomo, tak samo jak wyzwania kwantowe. I tutaj drugi, fontanna życzeń, która będzie nam dawała losową produkcję. Tak. Dokładnego nie powiedzieli, jaka produkcja, więc też ciężko było mi coś znaleźć więcej o tym budynku, ale podejrzewam, że jeszcze się dowiemy. Jeżeli Wam się materiał... A no tak, już nie będziemy mówić a propos postaci, które będziemy mogli otrzymać. Jeżeli oczywiście Wam się informacje o evencie, o Nowym Świecie podobały, pozostawcie lajka w górę. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej materiału z Forge'a, serdecznie zapraszam do komentowania i tym bardziej do polajkowania tego materiału. Was to nic nie kosztuje, a dla mnie jest to bardzo duża motywacja do dalszego nagrywania. Mam w planach kontynuowanie pewnych serii z Forge'a, dlatego mam nadzieję, że ten materiał spotka się z głębokim, pozytywnym odzewem. Z góry Wam za niego dziękuję. Pewnie coś tam pominąłem jeszcze a propos eventu, więc jeżeli mielibyście jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Ja postaram się na to znaleźć informację lub jeżeli nawet pominąłem, a to wiem, to od razu Wam to odpiszę. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Cześć!